Jak duże jest zainteresowanie właśnie dzieciaków, młodzieży i niezmiernie często pojawiają się pytania, gdzie można na co dzień przyjść i taką wspinaczkę uprawiać. No tutaj, tak jak kolega powiedział, te możliwości są póki co mocno ograniczone.
Widać zresztą pierwsza konferencja Narodowego Programu Aktywności Sportowej tutaj z inicjatywy Fundacji Kultury Fizycznej. Chcielibyśmy, aby w wielu naszych regionach na początku, w tych najbardziej aktywnych, zainteresowanych tą problematyką, zakładamy, że w pięciu, może w pięciu regionach odbywałyby się takie właśnie konferencje. Chcemy przedyskutować kwestię po pierwsze wykorzystania istniejącej dzisiaj bazy sportowej. Chcę Państwa również zachęcić do tego, żebyśmy wysłali niejako sygnał tą naszą mobilizacją również i do Warszawy, że chcemy taki program realizować w województwie pomorskim, że chcemy uczestniczyć w pilotażu, który pozwoli nam na e, uruchomienie nowych pokładów, pokładów energii. Że te, ta energia, która tkwi w wielu, wielu ludziach, ta fascynacja y, pracy z dziećmi, pracy z, z młodzieżą, y, może być jeszcze lepiej zdyskontowana. Życzę bardzo udanej konferencji.
Jak się okazało w trakcie naszej pracy, jednym z takich najważniejszych aspektów jest sport powszechny. Z naszej perspektywy mistrzostwa są świetną okazją, były świetną okazją i nadal taką okazją pozostają do rozmowy o sporcie powszechnym, do refleksji nad sportem powszechnym, do działań w obszarze sportu powszechnego.
Na stronie mojej, na stronie mojej gminy nie ma żadnych informacji. Nie wiem, gdzie w okolicy jakiś klub sportowy. Tak naprawdę mogę mieć szczerą chęć. Jestem pobudzona w kierunku sportu niezwykle. Natomiast społeczność lokalna i organizacje, które powinny być za to odpowiedzialne, nie wysyłają mi żadnych komunikatów pod tytułem: tak, kobieto, za pięćdziesiąt złotych miesięcznie możesz zrobić coś dla siebie.
Da się. Można. Ludzie chcieli przyjść, chcieli to zrobić. Miasta chciały to zorganizować. To był potworny Potworna trudność skonstruować plan, przetargi, umowy czterech miast równocześnie, które jednak wzięły na siebie tą trudność i przygotowały portal internetowy, na którym wolontariusze bez względu na miasto, na miejsce na świecie, w którym, z którego pochodzili, mogli się logować i mogli powiedzieć, wyrazić swoją chęć bycia wolontariuszem na Euro właśnie w naszym kraju.
Czy będzie to największa inicjatywa współczesnego polskiego sportu powszechnego? Tak byśmy chcieli. Ale to nie jest, to nie jest nasza ambicja. Naszą ambicją jest stworzenie, zamknięcie projektu, który już rozpoczął się wiele lat temu, mianowicie projektu orlikowego. Zakładamy, że infrastruktura, która została wybudowana, czyli ponad dwa tysiące dwieście boisk, to jest połowa wykonanej pracy.
Wiedząc już, że będą Mistrzostwa Europy w piłce nożnej, pomyśleliśmy, że warto skupić się na aspekcie wolontariatu sportowego. I pomimo tego, że niektórzy pukali się w głowie, wolontariat sportowy, oddziel, oddzielna organizacja tylko i wyłącznie dedykowana temu tematowi, no nie ma to większego sensu. Ale jeżeli przyjrzeć się tym liczbom i cyfrom, które już, już dzisiaj kilka razy tutaj padły, na temat liczby godzin, którą Holendrzy poświęcają na, na, na wolontariat, na temat tego, że w Kanadzie na przykład, wyobraźcie sobie, że w Kanadzie to jest taki, taki dziwny kraj, który ma strategię rozwoju wolontariatu sportowego. To jest taki kraj, który zadał sobie pytanie, jak byśmy chcieli, żeby wolontariat sportowy w Kanadzie wyglądał za dziesięć, za piętnaście lat. Wyobraźcie sobie, że w Kanadzie na jednego pełnoetatowego pracownika przypada, a zadam wam pytanie, ilu wolontariuszy przypada w Kanadzie na jednego pełnoetatowego pracownika?
Podsumowując, co tu się w ogóle wydarzyło, tak? Zaprezentowaliśmy wiele różnych propozycji, zostaliśmy zaproszeni przez marszałka, który nas tutaj dwukrotnie pobłogosławił, który zaprosił państwa, samorządowców, sól po prostu ziemi, najważniejsze osoby tutaj zaangażowane w to województwo i mówi, i powiedział, spróbujmy zrobić ten program razem tutaj. Teraz y, oczywiście Narodowy Program Aktywizacji Sportowej wymaga zaangażowania każdej społeczności i wydaje mi się, że takie pierwsze pięć kroków to w ogóle trzeba się zastanowić, z kim to robić. Dziś udało nam się poznać, udało nam się za, Państwu zaprezentować co. Nie dość to, myślę, że odnieśliśmy suk- niejaki sukces, słysząc głosy, przyłączam się do tego, chcę to spróbować robić, ale teraz myślę, że pan prezes może spokojnie powiedzieć, że w najbliższym czasie odbędzie się spotkanie na temat jak i gdzie będziemy mogli bardzo konkretnie dyskutować o tym, jak chcemy to zrobić.
Tak, oczywiście będziemy się z Państwem kontaktować już indywidualnie.